Siemanko, te pudełko, słuchajcie, niedużych gabarytów, zgadnijcie, ile jest warte. A żeby nie zgadywać, to powiem szybciej. To jest ponad 4000 zł w takim małym, niedużym w sumie pudełku. No, z 30 na 30. To jest koło dwumasowe do Audi w manualu. Że Audi w manualu to praktycznie już odeszło do lamusa i coraz mniej takich skrzyń występuje. Dwulitrowa jednostka oczywiście z mokrym kolektorem. No i tutaj mamy no, już symptomy telepania silnika, telepania właściwie budy, a nie tyle co silnika. Sprawdziliśmy sobie tutaj korekty wtryskiwaczy dobre. No i słuchajcie, żeby przejść do etapu, po co ten film dzisiaj, no to oczywiście dwie usterki. Pierwsza, dwumas, którego nie ma w zamienniku, generalnie na polskim rynku jest niedostępny. Przedzwoniłem, obdzwoniłem, opytałem, nie ma, podawałem numer oryginału, nie ma i koniec, nie ma. Tylko i wyłącznie serwis. W serwisie, jak widzicie, tutaj klient się zdecydował. Słuchajcie, pudełeczko 4 koła i tutaj jeszcze nie ma w tym sprzęgła. Sprzęgło oczywiście to jest już z zamiennika wzięte, czyli mamy tutaj Zachsa, plus uszczelniacze, plus uszczelki, plus pierdoły. Parę groszy jest. Kolejna rzecz to tutaj usterka P2002, czyli niska wydajność, niska skuteczność filtra cząstek stałych. Usterka generalnie, która się często pojawia. Usterka, która też wywołuje niejednokrotnie dużo problemów. Ze względu na to, że tak, są wymieniane DPF-y za duże pieniądze, są prane DPF-y, też nie za małe pieniądze, żeby wyciągnąć z tej jednostki filtr cząstek stałych, to też nie jest taki hop. A dzisiaj Wam pokażę, jak usterkę P2002 tak naprawdę się rozwiązuje i co jest jej powodem. Także jak jesteście ciekawi, zapraszam do materiału. Tak pokrótce co robimy? Wyciągamy sobie zawsze dla lepszego komfortu pracy tak zwaną ścianę grodziową. Tutaj zabezpieczamy teraz przewody od nagrzewnicy, żeby po prostu płyn można było sobie spuścić, nie tyle, żeby płynu nie spuszczać właśnie. Także zabezpieczamy je po prostu takimi klamrami ściskowymi i zaraz cała groź wyjeżdża. Jeżeli chodzi o rozłączenie przewodów, no to tutaj mamy tutaj przewód od serwa, czyli do podciśnienia, do wspomagania hamulców, kilka tam przewodów. Jak widzicie tutaj taką, taki podzespół do świec żarowych, no i ten, no i właściwie ściana grodziowa prawie że nam wyjeżdża. Tak to wygląda od tej strony, nic tutaj za bardzo nie ma, w A6, w A7 i tak dalej jest dużo więcej tych wszystkich gratów tutaj, a w tym przypadku to jest tak naprawdę niewiele do rozkręcenia, także wygodniej sobie to wszystko wyciągnąć, szybciej to idzie, no i większy, lepszy dostęp i do skrzyni, i do naszej chłodniczki, która będzie całym takim, nazwijmy sobie taką wisienką na torcie, ale to zobaczycie oczywiście podczas rozbierania, jak to będzie wyglądało i co tak naprawdę jest powodem tego błędu P2002, właśnie tej niewydolności, słabej wydolności filtra cząstek stałych. Tutaj od razu powiem, że nie jednego klienta trafiłem, który naprawdę wydał sporo kasy, sporo stresu, auto stało na warsztatach, a tak naprawdę usterka nie została usunięta. Powodem jest jeden właśnie element, zwany dalej chłodniczką i to wszystko dzisiaj zobaczycie. Dogrywka, co tutaj robimy? Oczywiście pierwsze co robimy, to wyrzucamy całą kołyskę. Kołyska leży tutaj. Wszystkie elementy, podpora skrzyni biegów, tam ściana grodziowa, plastiki, dupersznity. Podpieramy sobie skrzynię, podwieszamy sobie maglownicę, żeby nie wisiała bezpośrednio tak na drążkach, chociaż nic się jej stać nie powinno, ale dla bezpieczeństwa. I tutaj jest nasza skrzynia. Tutaj widzimy już tutaj koło nasze dwumasowe, w tej oto zaślepce. Tam odkręcamy oczywiście odpowiednie śruby. Mamy półosie. Możemy sprawdzić od razu luz, czy nie ma standardowego luzu, ale tutaj niewyczuwalny jest z tej strony, z drugiej strony jest, ale z drugiej strony, żeby to zrobić, no to jest naprawdę sporo zachodu. Jeżeli chodzi o naszą skrzynię, to zobaczcie, po wyciągnięciu kołyski w manualnej skrzyni biegów jest tak dużo miejsca, że tu można tańczyć. Tak naprawdę nawet kółniecz nie ma sensu ściągać. Odkręcamy półoś. Część śrub już tutaj jest powykręcana, zostaje nam dół i oczywiście dwumas od koła zamachowego i tak naprawdę prawie, że skrzynia może lądować na dźwigu. Jeżeli chodzi o chłodnicę, którą będziemy ruszać, no to ona jest tam nad rozrusznikiem, to dopiero pokażemy Wam, będzie lepiej to widać w momencie, kiedy skrzynia będzie już sobie spokojnie spoczywała na podnośniku. Jeżeli chodzi o, jakbyście chcieli sobie wymienić olej, no to oczywiście to jest korek spustowy, mamy korek wlewowy. Tu chyba wchodzi też chyba 3 litry oleju, z tego co pamiętam, ale tutaj dzisiaj niestety nie ma w zleceniu wymiany oleju, więc tylko robimy to, co mamy, czyli sprzęgło z dwumasem i chłodnica recyrkulacji spalin. Tak to wygląda. Tu mamy oczywiście wysprzęglik. Tu mamy prowadzenie wodzików do wybierania biegów. No i tak to wygląda od dołu. Tak Wam pokażę, żebyście sobie zobaczyli. O, chłodnica oleju. I tak to mniej więcej wygląda.
Oto cała, słuchajcie, usterka błędu P2002, czyli właśnie chłodnica recyrkulacji spalin. Zobaczcie, jak ona tutaj wygląda. Ona tutaj generalnie nie ma prześwitu. Jak rozbierzemy zawór, który steruje nam recyrkulacją spalin, to zobaczycie od tej strony, tu można latarką zaświecić. No i żeby z tej strony oczywiście zobaczyć światło. No ale tutaj przypuszczam, że będzie to mało możliwe, bo wszystko jest zabite.
Jeżeli chodzi o miejsce montażu tego elementu, to jest oczywiście tutaj. O, dokładnie tutaj, w tym miejscu. Tutaj mamy DPF, a tutaj mamy miejsce na wyjście recyrkulacji, czyli właśnie chłodnica
razem z klapą. Klapa jest tutaj, my będziemy wymieniali tylko ten element. To zostawiamy stare. Nie zamawialiśmy z oryginału, w oryginale to występuje jako całość. Zamawialiśmy to z zamiennika, tak to była decyzja oczywiście klienta
i w ten sposób to tutaj robimy. Jeżeli chodzi o resztę elementów, no to mamy co? Koło zamachowe. Tutaj mamy zaciśnięte
Przewody od właśnie zasilania chłodnicy. Chłodnicę dajemy, tak jak mówiłem już przed chwilą, z zamiennika. No i pokażę Wam, jak to będzie wyglądało po montażu tego wszystkiego. I tak naprawdę P2002 to jest nic innego jak ta chłodnica, która po prostu uniemożliwia nam swobodny przepływ spalin. Teraz zobaczcie, co mamy w rękach. To jest właśnie nasza klapa, klapa zaworu. I zobaczcie, co tutaj na niej mamy. O, zobaczcie, jaki fajny żurol, jak to może działać. Poczekaj, nie czyść tego jeszcze. Sekunda, a tutaj mamy nową chłodniczkę i starą chłodniczkę. I nasza stara chłodniczka wygląda w środku tak. No, słuchajcie, ma prawo wyrzucać jakąś różną usterką. Tutaj jest generalnie problem taki, że tak, przypuszczam, że jest problem już z AdBlue, że ono podsikuje, że to może być też część AdBlue, tutaj ten biały <clears throat> naród skrystalizowany. No plus oczywiście no, przepływu nie ma, no bo nie ma prawa być przepływu normalnego, także diagnoza na 100% trafiona. Zobaczcie, jak wygląda w środku. Też ciekawe, czyli nasz błąd P2002 jest jak najbardziej adekwatny do dzisiejszej wymiany chłodnicy. Oczywiście można byłoby się pokwapić o pranie tego w myjce ultradźwiękowej czy coś, z kolei ja bym nie ryzykował. Tyle rozbierania, słuchajcie, żeby zaryzykować, że się źle wypierze i za miesiąc z powrotem, no to trochę słabo. Także my oczywiście wrzucamy drugą nową, a ta na złom. Jeżeli chodzi o łożysko, czyli tak zwany wysprzęglik, właśnie zostaje montowany, nowy. Tutaj mamy oczywiście już wysprzęglik Zachsa, nie zakładamy nowego, boże, oryginalnego, nie że nowego, nowe jest, tylko że nieoryginalne, zakładamy Zachsa. Dwumas drogi jak cholera, mówiliśmy już, że tylko dostępny z oryginału, leży tu. To jest nasz dwumasik, elegancki, nowy. Zobaczcie, jaki producent. Luk, ale innego nie ma. Luk, a do tego oczywiście sprzęgło leci Zachsa. Cały zestawik. Jeżeli chodzi o uszczelniacz i ten, to jest wszystko razem zmontowane w łożysku wyciskowym, a jeżeli chodzi o dwumas, chyba nie ma wątpliwości, że jest rozwalony i że miał prawo wibrować. Także co, my składamy zaraz cały zestaw, bo jak kupujemy, załóżmy, cały zestaw sprzęgła teraz z zamiennika w różnych modelach samochodów, na przykład, nie wiem, w A4, B8, ale w manualu, to wychodzi właśnie o taki zestaw. Cały dwumas razem z tym wszystko jest zmontowane. Tutaj niestety wszystko musimy zmontować ręcznie. Słuchajcie, co teraz się dzieje? Skrzynia jest już na miejscu. Naborykaliśmy się z tulejką rozrusznika. Są takie tulejki dystansowe pomiędzy skrzynią, przepraszam, blokiem silnika a skrzynią biegów i rozrusznikiem. Taki kawałek aluminiowej tulejki, takiej nie wiadomo po co, zamiast zrobić odlew od razu z rozrusznikiem, no to robią takie coś, żeby się później wkurzać przy wkładaniu tego. Oczywiście jak się ma silnik na zewnątrz, to można cuda robić i sobie kręcić każdy element z osobna. No ale mniejsza o to, na aucie jest trochę gorzej to włożyć. I za bardzo się pośpieszyliśmy, bośmy założyli sobie skrzynię i zapomnieliśmy o tulejce, a tu jest tak skonstruowane, że jest tulejka za chłodniczką EGR-u, no i się robi problem, więc musieliśmy sobie jeszcze raz odsunąć i jeszcze raz sobie złożyć. No ale to po prostu taki
No cóż, mała pomyłka. W tej chwili, jak widzicie, Kamil wrzuca już ścianę grodziową do samochodu, czyli po prostu mamy jakby temat wymiany koła dwumasowego i chłodniczki zamknięty. No i teraz zostaje nam całkowite poskładanie, ustawienie zbieżności, no i oczywiście jazda próbna tym samochodem. Pokażę Wam oczywiście, jak to będzie wyglądało po składaniu. Jak widzicie, ściana grodziowa jest wkładana, przez to są przekładane przewody od nagrzewnicy. Teraz są zaślepione, no i po założeniu tego wszystkiego tak naprawdę będzie można to odpalać. Oczywiście też dodatkowo trzeba pamiętać, że uzupełniamy płyn, no bo częściowo płyn nam zjechał. Można zrobić sobie tutaj procedurę, nawet wypadałoby zrobić procedurę odpowietrzenia układu chłodzącego. Po wykonaniu tej procedury można takim autem jechać. Tylko teraz tak, mamy na dworze zimno, żeby procedurę wykonać, procedura się odpala dopiero przy około 50 chyba albo 5 stopni płynu, więc tak naprawdę i tak musicie mu pomóc. On musi chodzić na wolnych obrotach albo ewentualnie kawałeczek gdzie przejechać, wrócić na warsztat i odpalić procedurę, bo inaczej procedura nie wejdzie, znaczy inaczej komputer nie pozwoli na uruchomienie procedury. O tak. Także dobra, my składamy do końca furę, poskładamy i będziemy się widzieli tak naprawdę na jeździe próbnej. Powiem Wam co i jak, zobaczymy, czy błędy wracają, czy auto będzie zachowywało się normalnie, no i oczywiście czy nie będzie wibrowało, bo to był główny powód, na który to auto tutaj przyjechało. Tak naprawdę no, usterka silnika, check engine to jedno, ale to, że autem wibrowało podczas siedzenia w środku, no to było drugie, tak? No dwumas, jak widzieliście na filmie, ewidentnie uszkodzony, gołym okiem widać, że się telepie. Mamy założony nowy, z nowym sprzęgłem i to musi, słuchajcie, działać. Mamy prawie 200 koła nalotu, więc przy 200 koła nalotu życzymy tego z całego serca, żeby teraz ten dwumas zrobił kolejne 200. Chociaż słuchajcie, żeby dwumas był w dobrej kondycji, zależy od tak naprawdę wszystkiego, nie tylko od samego dwumasu i stylu jazdy, ale też zależy na pewno od tego, jak to jeździ, jakie są podzespoły silnika, czy poduszki, czy wtryskiwacze i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To wszystko jakieś znaczenie ma. Słuchajcie, Audiczka zakończyła proces, może źle powiedziałem, zakończyła serwis bezpośrednio na warsztacie. Pojechaliśmy tym autem, jeszcze podczas jazdy trafiliśmy na punkt wypalania DPF-u, więc po prostu już doczekaliśmy do końca, pojeździliśmy chwilę tym autem, żeby auto zeszło z trybu wypalania, pojeździliśmy, ustawiliśmy zbieżność, wszystko jest w porządku. Także słuchajcie, problem tych samochodów jest tego typu, że Audi już praktycznie, jeżeli chodzi o skrzynie manualne, no można by powiedzieć, że no już nie stosuje tego, tak? No bo skrzynia manualna już troszeczkę odchodzi do lamusa, nikt tego nie chce, wszyscy chcą automat, wszyscy chcą wygodę. Osobiście jakbym miał zmienić auto, chyba też bym przeszedł na automat, no bo chciałbym już trochę tej wygody, szczególnie że stoi się w korkach, jest to niewygodne, cały czas noga na sprzęgle i jak wiecie, światła są wredne, no bo oczywiście trzymacie przez minutę nogę na sprzęgle, a oczywiście jak tylko je puścicie i wrzucicie sobie na luz, no to wtedy naturalnie a musimy wrzucać znowu tą jedynkę, tak? No tak to wygląda.
Jeżeli chodzi o koszt części, no to tak naprawdę do manuala jest dużo drożej niż do automatu. Ok, jeżeli chodzi o serwis skrzyni biegów, na przykład jakiegoś Stronika pod kątem oleju, no to no wiadomo, będzie to drożej niż w manualu. Natomiast jeżeli chodzi o na przykład, zobaczcie, takiego dwumasa, gdzie ponad czwórkę sam dwumas kosztuje, nie mówiąc o sprzęgle, robota jest summa summarum ta sama właściwie, można by powiedzieć, no bo niewiele się różni, ta skrzynia różni się gabarytem, ale robota jest bądź co bądź praktycznie taka sama i tak trzeba to wyrzucić, i tak trzeba to wyrzucić, i tak trzeba to wyciągnąć, więc tak naprawdę osobiście uważałbym na manuale, bo przeświadczenie Polaków jest takie, że jak kupię manuala, to będę tanio jeździł i nie będę musiał serwisować skrzyni. No to tutaj właściwie, okej, jeżeli byśmy kupili nowe auto i byśmy pojeździli z nim ze 150 tysięcy, oddali je po prostu z powrotem w ręce kolejnego właściciela, to moglibyśmy stwierdzić, że faktycznie utrzymanie takiej skrzyni jest tańsze. Natomiast jeżeli podchodzimy do auta, które kupujemy z przebiegiem powiedzmy 180 tysięcy do góry, no to musimy się liczyć z tym, że na przykład takie sprzęgło i koło dwumasowe nas będzie czekało prędzej czy później. Pojeździmy 20, 30, 50 tysięcy różnie, nie ma reguły. No i nas będzie takie coś czekało. I teraz pytanie, czy taniej jeździć automatem, który jest komfortowy, czy lepiej jeździć manualem, bo mamy większą kontrolę nad autem. No to już musicie sobie odpowiedzieć właściwie sami. My serwis, jak widzicie, zakończyliśmy. Auto nie trzęsie się, auto nie wyrzuca już błędu P2002, o którym mówiliśmy i które było głównym problemem tego samochodu też. Chłodnicę też widzieliście, jak wygląda, więc no często, gęsto spotyka się właśnie taki stan tych chłodnic recyrkulacji spalin. Jest to dosyć częsta usterka już teraz już łatwiej nam się to też diagnozuje, bo przerobiliśmy dużo więcej tych modeli z tym problemem, tak? Także jak się coś robi często, no to wiadomo, że ta diagnostyka jest prostsza i szybsza tak naprawdę. Także co, ja dziękuję Wam za uwagę, fajnie, że kolejny materiał byliśmy razem. Pozdrowionka, cześć, hej!